Rano w Jantarze była lipa, więc wylądowałem w Krynicy Morskiej. Mamy godzinę przed osiemnastą. Pobiegam dwie i pół godziny i zobaczymy, co z tego będzie. Minęła niecała godzina, a ja wystrugałem sobie osiem czterdzieści. Większość po prostu z świeżynki. Przyjemnie wiaterek wieje. Ludzi coraz mniej. I dobrze. Nie będę łaził między kocami. Także lepiej niż w Stegnie ostatnio. Doczekałem się ja swojego depozytu. Zobaczcie. Jakaś miła osoba zostawiła dla poszukiwacza drobniaki z uśmieszkiem tutaj i z jakąś karteczką. Zaraz to przeczytamy. Ale jazda, co? Masakra. Myślałem, że mnie to nigdy nie spotka. I taka karteczka, zobaczcie. Miłego dnia. Wiem, że pan to znajdzie. Pozdrawiam, Małopolska. Ja również pozdrawiam Małopolskę. I spójrzmy, ile nam tutaj ktoś przymiły z Małopolski zostawił depozytu. Liczymy.
dziesięć groszy, dwadzieścia groszy, trzydzieści groszy, pięćdziesiąt groszy, siedemdziesiąt groszy, osiemdziesiąt groszy, złotówka, sześć złotych, sześć, pięć, sześć, siedem.
sześć złotych siedem groszy. <laughs> Fajnie, zacnie. A więc dorzucam do tych moich ośmiu i mam już około trzynastu złotych. Dziękuję jeszcze raz pięknie i pozdrawiam z Krynicy Morskiej. Dzięki dwóm fajnym wydarzeniom mam już dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć. Po pierwsze ten mini depozycik z Małopolski, a po drugie tutaj pan pozwolił mi pobiegać po tym fajnym obiekcie. I tu doszło mi pięć czterdzieści z tego dużego obiektu. A więc fajnie. W ten sposób mam już około dwudziestu złotych. Chodzę sobie bez koszulki, bo chcę się trochę opalić, wiecie, tu swoją japę bladą. Jaki double shot. Dwie fury naraz targam. Z jednego dołka. Komuś się posypało. Patrzcie na to, miałem sygnał. Tylko przemiotłem cewką i zobaczcie, co się odkrywa. Dwa złote. dwa pięćdziesiąt. Masakra, co? Będzie tego więcej? dwa pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy jest sygnał jeszcze. Tak, są jeszcze sygnały.
Jeszcze dwadzieścia groszy. No to dobrze, dwa siedemdziesiąt z jednego dołka. No i wyłaziłem sobie pierwszego takiego dziabonga, zobaczcie. Co to jest? Pojęcia nie mam. A ja powoli wracam w stronę samochodu, mam jakieś dwadzieścia pięć złotych. Podsumowanie zrobimy później. Patrzcie, wracając, padły mi dwa złote, a tu jeszcze za jednym zamachem trzy jedyneczki, a więc pięć złotych z jednego dołka. I to lubię. Kolejny dołek, słuchajcie, trzy złote w takich drobniakach, z jednego dołeczka. Na dzień czwarty. Dzisiaj tylko relaks i chill out. Będę się pluskał w morzu i leżał bykiem z rodzinką. Ua, ale zimniutka woda, panie. Idę sobie schłodzić japę do Bałtyku, póki jeszcze można, bo wiecie, za pięć lat to tu będzie jedna wielka katastrofa ekologiczna. Jak te iperyty czy inne chemiczne, trujące rzeczy zaczną się uwalniać na dobre po drugiej wojnie światowej, bo jak wiecie, jest tego od groma tych beczek na dnie. Także za pięć lat to tutaj nikt do Bałtyku nie wejdzie. Będziemy mogli tylko wspominać te widoki tych tłumów na plaży. Ale nie ma co się trzeba cieszyć tym, co jest. Ale przyjemnie. Wow. Woda jest naprawdę zimna, ale jest fajnie. Idę sobie na pieszo do Szwecji. Mam nadzieję, że Bałtyk tam dalej nie jest głębszy niż tu. <laughs> Wygłupiam się oczywiście. Bo zaraz się odezwą znawcy od Bałtyku. Jak to se śmiga. Ludzi trochę jest. A jest godzina dziesiąta piętnaście. A to jeszcze nie jest nawet połowa tego, co będzie za godzinę. O dwunastej będzie tutaj najwięcej ludzi. Sobie wasz Dario wypoczywa w Stegnie dwa tysiące dwudziesty drugi. A jutro wracam do domu i biorę się za pędzlowanie plaż i kąpielisk wokół Grudziądza. Zrobiłbym dla was live'a, ale ja się na tym nie znam. Jestem, wiecie, starej daty człowiek. Kiedyś próbowałem, to mi tam zacinał internet, wyłączał się, zrywało mi połączenie. A, nie na moje nerwy. Wczoraj spotkałem, słuchajcie, Żbika, odkrywcę i kolega Adama z Polskiej Grupy Poszukiwawczej. Pozdrawiam was, panowie. Chodziło nas razem z siedmiu ogólnie wczoraj po plaży w Stegnie.
Dzisiaj wieczorem też jeszcze wpadnę ostatni raz. Zobaczymy, czy coś tam wyciągnę i zrobimy zbiorcze podsumowanie z czterech dni. A tymczasem napawam się widokiem Bałtyku. O, patrzcie, jaki jestem kawał od brzegu, a mam dopiero po pępek wody. Ale fale pięknie smagają moje plechy. Uhu. Dochodzi osiemnasta, nadszedł dzień czwarty, czyli jedenasty sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ostatni raz robię stegnę i jutro rano się stąd zawijam. A więc sprawdźmy, ile dzisiaj wpadnie i później zrobimy zbiorcze podsumowanie. Mamy osiemnastą dwadzieścia, wpada pierwsze biżu, taki tam odpustowy pierścioneczek dziecięcy. A tak Janusze wypoczynku sobie rezerwują miejsce na plaży. Zobaczcie, rozwalił sobie parawan i nie ma nikogo. A co tam? Mój teren. Dobre, co? Właściciel ziemski. Proszę, nie zabrakło też konkurencji. Dzisiaj pan chodzi tam sobie, zobaczcie, z wykrywaczem. Mało tam nie wejdzie ludziom w teren. <laughs> Tak trochę nieładnie. Facet praktycznie kopie w środku. No masakra. Nie wpadłbym na to, żeby ludziom włazić do środka, do parawanu. No ale co tam. No i jest nas obecnie trzech. To taki pan z cyklu się nie odezwę, pójdę w drugą stronę, łepetynę odwrócę, a co tam. Bo chodzę z A T Goldem. Stegna żegna mnie po prostu nędznie. Dwie godziny łażenia, słuchajcie, zaledwie dyszka ustrugana, jakiś tam pierdzionek. Tutaj chodzi jeszcze kolega z tyłu, ale jeszcze takiego sztywniaka jak żyję nie wiedziałem. Koleś po prostu dostał takiej kociej mordy, jak go zapytałem jak idzie, że <laughs> szkoda gadać. No ale i tacy bywają w naszym środowisku. No i zobaczcie, zlazłem już z plaży, toalety, a koło toalet co? Pięć ziko pośród śmieci. No i takie zbiorcze podsumowanie dla Was. Nad morzem spędziłem jakieś dwanaście trzynaście godzin chodząc. Kupa śmieci, ta fajna kartka z Małopolski z depozytem. sto dwadzieścia dwie monety na kwotę stu sześciu złotych i siedemdziesięciu groszy. Do tego dwa autka i takie trzy dziabongi, z czego jeden wydaje się złoty. Ja tu wracam z nadmorza, patrzę, a paka do mnie jest u sąsiadki. Zobaczcie, kupa fajnych płyt, niesamowite rzeczy. Philips, jakiś dekoder, Takie gierki zręcznościowe ze starych lat. Mini kamerka, coś tam, coś tam rosyjskiego do zgrzewania, biżuteria, budzik, no niesamowite rzeczy, aparat fotograficzny, działające żelazko. No i do tego bardzo fajny temat, zobaczcie, takie małe płytki, single, raz, dwa, trzy, pięć sztuk i od groma cała seria kartek pocztowych. Ktoś to chyba zbierał, około osiemdziesięciu sztuk. Takie reprodukcje. A wszystko to sprawka Izy, mojej widzki. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za kolejną paczkę, a już się wygrażasz, że w drodze jest jeszcze jedna. Skoro jest czwarta zero osiem i jest dziewiętnaście i pół stopnia, a dodatkowo jest niedziela, więc co robi Dario? Jedzie na ryneczek, na pchli targ. Zobaczymy, co dzisiaj się uda ustrugać. Znów cały samochód zawalony towarem. Pięć kartonów. A zerkniemy, czy będę pierwszy, czy już będzie ktoś stał. Także panie, zapomnij, że pan będziesz pierwszy. No to będę drugi. No i mam gotowe swoje stoisko. Zobaczcie, się tego nazbierało. Masakra. Jak ja to przywiozłem, sam nie wiem. Coraz więcej stołów. Za chwilę będę miał tutaj osiem stołów. No jeszcze, żeby cośkolwiek z tego sprzedać. To trzeba mieć fantazję, żeby Elką przyjechać, kurczę, na tak zatłoczone miejsce, uczyć się jeździć. <laughs> Masakra. <laughs> Taka sytuacja. No i dobra, ja kończę. Jest godzina dwunasta dwadzieścia dwa. Zarobiłem dwieście złotych, a więc dzisiaj dzień pod znakiem dwójki. Lecę coś zjeść, wypić kawkę. Do następnego.